Konfederacja, wolność i niepodległość. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, drodzy rolnicy, producenci rolno-spożywczy, stanowisko mojego koła Konfederacji jest niezmiennie krytyczne wobec tego projektu. Rozważylibyśmy głosowanie za nim, gdybyście skorygowali tytuł i gdybyście przyjęli kilka naszych poprawek, które jak wszystkie inne pójdą do kosza. Gdyby ta ustawa mianowicie była ustawą o ochronie rolnictwa polskiego przed PiS-em, Solpolem i całą Zjednoczoną Łżeprawicą, wtedy moglibyśmy zaangażować się twórczo w jej procedowanie, ponieważ jest to doskonały przykład przekupstwa Polaków ich własnymi pieniędzmi oraz leczenia objawowego. Doprowadzacie do rozmaitych katastrof, które nie są żadnymi dopustami bożymi. Wojna, pandemia to są wasze decyzje. Wasze decyzje o tym, żeby zalać polski rynek zbożem nieznanej jakości, nieznanego pochodzenia. Wasza to decyzja, żeby utrudnić Polakom, nie tylko rolnikom, funkcjonowanie poprzez zamykanie naszego rynku paliw na dostawy alternatywne, które mogłyby korzystnie wpłynąć na cenę. To wszystko wasze decyzje, po czym zajeżdżacie na białym koniku garbusku i rozsypujecie Polakom ich własne pieniądze, zapowiadacie, że zrobicie dobrze. Fundusz Ochrony Rolnictwa, no a dlaczego nie powołamy większej ilości takich funduszy? Jeżeli mają tutaj składać się na ten fundusz ci, którzy należą do rynku rolno-spożywczego i oni mają być kasowani po to, żeby urzędnicy, wujkowie dobra rada z KOWR-u mieli co rozdawać, no to to jest właśnie gra w trzy karty z narodem polskim, z polskim rolnikiem. Polski rolnik roku 2023 nie zapomni. Mam nadzieję, że po poprzednich lekcjach, po piątce dla zwierząt, czyli piątce przeciwko rolnikom Jarosława Kaczyńskiego, polski rolnik dobrze się już na was poznał, przechyla się wahadło i dopełnia się miara goryczy. Sprawiedliwość zostanie wam zgodnie z prawem wymierzona werdyktem wyborców już za parę miesięcy. Nie popieramy tego projektu, ponieważ to jest projekt fasadowy, leczenie objawowe i rozwiązywanie problemu, który się samemu stworzyło.
Byłbym zapomniał, sam kowr oczywiście jest do zniesienia. To trzeba obalić ten system zniewolenia biurokratycznego talmudyzmu, który krępuje polskiego rolnika. Ale jeśli już tworzycie ten fundusz, sprawdźcie, ile wam wpływa na fundusz promocji w tymże kowrze. Jaka jest ściągalność, bo ja dowiaduję się od moich jaskółek, że może i połowa polskich rolników, chwała Bogu, nie uiszcza tej opłaty promocyjnej, więc jak będzie ze ściągalnością na fundusz pomocy?
Pani poseł Karolina.
Mamy ustawę o ochronie polskiego rolnictwa, ale to rząd atakuje polskie rolnictwo, rząd szkodzi polskiemu rolnictwu, więc ustawa powinna się nazywać o ochronie rolnictwa przed rządem. Czy nie uważacie w związku z tym państwo, że to nie z rządu powinna wypływać ustawa, tylko zupełnie z drugiej strony i że najlepszą ochroną rolnictwa przed rządem byłoby samo rozwiązanie się rządu? Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.